Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.
Witam Państwa na kanale Cieplo dwadzieścia cztery, nazywam się Michał Gawlikowski. Dzisiejszy odcinek to odcinek unboxingowy. Postanowiłem otworzyć ten wielki karton, a jest to boiler z pompą ciepła, taki hybrydowy, marki Ariston o nazwie LydosHybrid osiemdziesiąt Wi-Fi o numerze katalogowym trzydzieści sześć dwadzieścia dziewięć zero sześćdziesiąt cztery. Do czego służy? Czemu jest lepszy od boileru? To y, stworzyliśmy na ten temat materiał, na który serdecznie zapraszam. Y, umieściliśmy go tutaj lub y, jest też także link y, w opisie. Wymiary kartonu: pięćdziesiąt dziewięć na pięćdziesiąt dziewięć na sto dziewięć centymetrów. Y, producent podaje, że waży około trzydzieści siedem i pół kilograma. Ja go podnosiłem. Tutaj są takie uchwyciki. O! Według mnie waży troszeczkę więcej, ale może mam dzisiaj słabszy dzień. Nie mam pojęcia. W każdym razie, z racji tego, że jest to boiler z pompą ciepła, producent zaleca, aby transportować go w pozycji pionowej. Są odpowiednie oznaczenia, jest odpowiedni napis. My transportujemy go na paletach do Państwa, tak aby dotarł cało, bez uszkodzeń i tak dalej. To co? Zabieram się do otwierania. Mam nadzieję, że jakoś mi wyjdzie. Udało mi się już wyciągnąć ten produkt z kartonu. Tak go wyciągłem od góry. I co zobaczyłem tutaj wewnątrz? Proszę zobaczyć. Czyli tak, mamy zawór bezpieczeństwa, dwie złączki dielektryczne, przewód zakończony wtyczką z uziemieniem, dodatkowo kołki, no haki, a kołki, kołki dwunastki, tak patrząc na pierwszy rzut oka. Jest też rurka tutaj wkomponowana w styropian, która odprowadza skropliny. To jest bardzo ważne, że tego nie można, nie można wyrzucić. No i co? Jakiś stos dokumentów. Popatrzmy, popatrzmy, co tutaj się, się mieści. Czyli tak, mamy klasę energetyczną i książeczki, instrukcje w różnych językach. Tu nie polskim, tu nie polskim, jest polskim. Czyli, czyli mamy tutaj w każdym języku. Pewnie jest wysyłane do różnych krajów i dlatego. Tutaj mamy gwarancję też w różnych językach, ale jest też karta gwarancyjna w języku polskim, no i jeszcze w różnych innych też.
Dodatkowo, tu tutaj jeszcze jakieś folijki. Co my tutaj mamy? Jakiś certyfikat i... O, to jest fajne. To już widziałem w poprzednich modelach, jak otwieraliśmy nasze unboxingi. To jest tak zwany Quick Start. Czyli Ariston wymyślił chyba coś na wzór Ikei, żeby było tak, co jest w opakowaniu, czyli to, co, o czym mówiłem tutaj przed chwilą, jakich narzędzi użyć do, do, do montażu, ile osób i tak dalej, i tak dalej, gdzie montować, gdzie nie montować. Wszystko fajnie w wersji takiej bardzo obrazkowej i skróconej. Pewnie, żeby nie wertować tej całej wielkiej książki z instrukcji, bo nikt pewnie instrukcji nie czyta. I co tu jest jeszcze za folijka? O, tutaj jest instrukcja, jak naszego Aristona Lydos Hybrid Wi-Fi połączyć z aplikacją Ariston Net. To też się przydaje i też warto z tego skorzystać, żeby można było sterować przez telefon tym naszym bojlerkiem hybrydowym. Z tego, co jeszcze tutaj zauważyłem, bardzo fajnie jest wzmocniony tutaj ten karton yy, takimi porządnymi wzmocnieniami, yy, takimi tekturowymi, ale, ale to bardzo ustabilizuje i usztywnia, i usztywnia całą konstrukcję do, do, do przewozu. Więc co? Nie pozostało mi nic innego, jak tylko go otworzyć dalej i pokazać Państwu dalej, jak wygląda LydosHybrid Wi-Fi osiemdziesiąt litrów. Tak wygląda nasz LydosHybrid osiemdziesiąt litrów z tyłu. Jak widać, konkretny kątownik przykręcony z tyłu do bojlera. Już zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka. Tak wygląda LydosHybrid w wersji Wi-Fi osiemdziesięciolitrowy w pełnej okazałości. Panel z przodu, fajny design włoski i tak dalej, i tak dalej. A tak wygląda karton. Jego nie warto wyrzucać od razu, ponieważ na nim właśnie z tyłu umieszczony jest szablon, jak zamontować i odpowiednio wywiercić otwory w ścianie, aby zamonto-, za-, zamontować ten podgrzewacz. Jeśli by Państwo chcieli jeszcze dowiedzieć się, ile ten boiler aktualnie kosztuje, to właśnie pojawił się kod Q R. Po zeskanowaniu go przekieruję Państwa do naszego koszyka w Ciepło dwadzieścia cztery, gdzie właśnie będzie aktualna cena za ten produkt. A jeśli podobał się Państwu ten odcinek, to dajcie nam motywacyjną łapkę w górę na Facebooku, YouTube lub serduszko na Instagramie. To dla nas duży pakiet motywacyjny do dalszego działania. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, Michał Gawlikowski.
Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. TechnikaGrzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.